No siema byki, słuchajcie, taki krótki filmik na weekend wariaty. Jak wiecie, bomba znowu się do mnie spruł. Powiem wam parę rzeczy, ale chcę też porozmawiać oczywiście o sytuacji z Ferrari F sześćdziesiąt kontra bomba. Także poczekajcie, ale jeszcze pierwsza sprawa. Bomba, słuchaj, te twoje kawały o ginekomastii są tak słabe, że aż cyce opadają. <laughs> No dobra, jedziemy dalej, byki. Słuchajcie, dzisiaj założyłem na siebie prześcieradło, jak widzicie. Zrobiłem dziurę i kaptur, żeby pokazać bombie, że mam poczucie stylu lepsze od niego. Ale nie o to chodzi, nie o to chodzi, byki, słuchajcie. Y, oczywiście robię bekę. Y, sytuacja, o której dzisiaj porozmawiamy, jest następująca. Cała ta zadyma pomiędzy Ferrarim a bombą. I właśnie tutaj, bo oglądałem tam, y, Boxdel z jakimiś tam typami siedział tam, y, palili sobie wejpa i, i tam ktoś gadali jakieś tam głupoty i zadzwonił do nich Ferrari, tak? Na jakichś aferkach, czy co to tamkolwiek jest. I słuchajcie, byki, to było tak. Ferrari i ta Zusie mieli tam jakiegoś streama, robili coś takiego i tam oczywiście yy, zrobili to w hotelu, no bo wiadomo, najlepszy fan zawsze jest w hotelu, byki, kto wie, ten wie. Słuchajcie, no to, że tam przygody łóżkowe, to nie będę o tym rozmawiał, bo każdy jest swoim, swoim własnym wariatem w zaciszu swojej własnej sypialni, ale słuchajcie, yy, jedziemy dalej, tak? I pojawił się tam Bomba z kolegami. I Bomba przedstawił to tak, że on tam podjechał, chciał się prać z, z Ferrarim, ten nie wyszedł, bo się obsrał, ale znowu prawda wyszła na jaw, jak to zwykle bywa w aferach internetowych, inwigilacja, te sprawy. Wyszło na to, że wygoniła ich, o, co jeszcze ważniejsze, Bomba powiedział, że Ferrari wezwał policję. Ferrari nie wezwał policji, tylko wyrzuciła ich po prostu ochrona hotelowa. Także to już jest pierwsze kłamstwo bomby. Teraz tak. Drugie kłamstwo bomby było takie, że Zusie zadzwoniła do niego, żeby tam przyjechał i rzekomo tam podała mu adres i tak dalej, i tak dalej. Co było oczywiście kłamstwem, bo w którym hotelu byli, dowiedzieli się po prostu ze streama, bo tam ludzie pisali na streamie, że są tu i tu i w ogóle. Także to już jest drugie kłamstwo bomby. Trzecie kłamstwo bomby jest takie, że on tam gadał, że ta Zusie za nim tęskni, że ona do niego wydzwania, a, a ten. Tylko że problem jest taki, że jak ona do ciebie wydzwania, jak ona ciebie zablokowała już dawno temu, po pierwsze, a po drugie ty do niej z innych, z lewych numerów wydzwaniasz, bo dalej ją kochasz. Ja rozumiem, bomba, słuchaj, złamane serce, ja to rozumiem, z tego się nie będę śmiał. Pomimo, że śmiejesz się z alkoholizmu, śmiejesz się, oczywiście Tarzana, nie mojego. <laughs> Ze mnie śmiejesz się, że jestem gruby. Oczywiście, ja, ja nie będę śmiał się z twojego złamanego serca, bo uważam, że to jest nie w porządku. Mogę się śmiać z innych rzeczy, które robisz i będę, oczywiście, ale ze złamanego serca nie będę się śmiał, bo wiem, jak to jest. Złamane serce boli bardziej niż ostry wpierdol. No ale słuchaj, yy, teraz tak, kolejne kłamstwo było takie, że coś tam na siłowni było, że, że Ferrari tam się obstrał na siłowni, coś takiego, no ale sytuacja wyglądała tak. Ferrari poszedł ćwiczyć na tej samej siłowni, do której chodził Bomba. Oczywiście, no wiecie, zrobił to na pewno, żeby go trochę zdenerwować, no bądźmy szczerzy, byki, no wiadomo, wiemy jaki jest Ferrari, wiemy o co chodzi. Bomba coś tam się do niego spruł, tak? Kiedy Ferrari tam sobie ćwiczył, czy cokolwiek robił, nie wiem, masturbował się, nie wiem pojęcia, nie mam pojęcia, co Ferrari robi na siłowni. Yy, mniejsza o to. I Bomba poczekał ponad godzinę, żeby wyjść potem z siłowni, żeby nie natknąć się na Amadeusza i jego tam ekipę, czy zwał jak zwał. Potem, po tym wszystkim, Amadeusz zajechał pod chatę Bomby, tak? I tam y, było pokazane, tam zrobił filmik, zobaczcie sobie tam u tego Boxdela y, na tym kanale z aferami. Y, po prostu tam zrobił mu tam odcisk buta na masę i tam mu napluł na samochód i coś tam gadał, nie? Nie minęło parę minut i już była tam policja. Co bardzo mnie zdziwiło, no bo zazwyczaj jak normalny obywatel dzwoni po policję, to zjawiają się <laughs> dużo później niż po prostu parę minut, nie? W przeciągu paru minut, dlatego chyba że ktoś ma znajomości. I do czego tutaj zmierzam? Wiesz, do czego zmierzam, Paweł? Także yy, podejrzana sytuacja, tak? I że zgrywasz takiego wielkiego gangusa, Scarface czy tam Bomba, nie wiem jak się nazywać, ale co? Yy, taki Ferrari śmieszny zjechał cię, podjechał ci pod chatę, a ty dalej mu nic nie zrobiłeś. Śmieje się z ciebie cały czas, dalej mu nic nie zrobiłeś. Słuchaj, yy, mi się już nudzi trochę te twoje kłamstwa, bo nie można z y, człowiekiem, który nie jest racjonalny, nie można po prostu debatować na internecie. Mówiłeś tak i teraz przejdziemy tutaj do mnie, co mówiłeś o mnie. Tam mnie zjechałeś, że jestem grubasem, to ta sama śpiewka. To, to mnie nie bawi, bo to, to już jest stare, stare dzieje. Ale słuchaj, powiedziałeś, że ja ci potem oddzwoniłem na kamerce z jakimś translem. No niestety, nie znam się z Rafalaną personalnie, wiem, że ty się znasz i Belmondo, ale ja go nie znam personalnie. I, i słuchaj, teraz tak, nie dzwoniłem do ciebie, no mogę na telefonie nawet pokazać wam, <laughs> że nigdy do ciebie nie dzwoniłem. Dlaczego? Bo słyszałem, co się stało wcześniej. A co się stało wcześniej? Ustawiłeś się z typem, nie będę podawał ksywy, typ wbija, a tam trzech policjantów i go zawinęli. Słuchaj, dlatego tak się z tobą ustawia. I słuchaj, teraz tak, była ustawka w piątek o dwudziestej drugiej. Nie będę mówił wiadomo gdzie, bo jesteśmy na YouTubie. Słuchaj, była ustawka, chłopaki czekali, nie przyjechałeś, nikt nawet nie podjechał, nawet psów nie wysłałeś. Ale słuchaj, podejrzewam, że nie przyjechałeś, no bo kumple po prostu byli już po służbie. No ale jest jak jest, no zwał jak zwał. Wygląda mi na to, że idziesz w złym kierunku, Pawle. Po prostu no stajesz się nowym żuromem, no niestety, no czy, czy chcący, czy niechcący, no tak to zaczyna wyglądać. Oczywiście Jeżeli staniesz się nowym Żeromem, to zaraz Najman świzdnie cię do V I P M M A. Bo V I P M M A, jak wiecie, no trochę podupada ostatnio, trzeba trochę Marcinowi pomóc. No. Dlatego też Marcin spruł się do Burnejki ostatnio, ale o tym nie będziemy teraz rozmawiać. Pawle, posłuchaj mnie. Teraz tak, jeszcze też Zusie gadała, że po prostu no, masz problemy mentalne i dlatego taki jesteś. W co wierzę w połowie, a w połowie nie wierzę, ponieważ jesteś dorosłym chłopem i tam piszę, że w jakiejś kancelarii pracujesz. Nie wiem, czy jesteś tam adwokatem, czy tam po prostu wycierasz podłogi. W każdym bądź razie nie chciałbym cię zatrudnić, jeżeli zobaczyłbym ciebie teraz, jak ty się zachowujesz na internecie. Kłócisz się z typami w różowych skarpetach na łbach, wyzywasz nie wiadomo kogo od nie wiadomo czego i tak dalej, i tak dalej. Także słuchaj, jeżeli nie jesteś chory umysłowo i jesteś normalnym, dorosłym, zdrowym chłopem, odpowiedz następnym razem normalnie, bez przeklinania, bez wyzwisk, po prostu bardziej, że tak powiem, intelektualnie. Ja wiem, że to będzie dla ciebie nowość, ale spróbuj. Pawle, spróbuj, bo wyjdziesz na żuroma. I powiem wam teraz tak. Dalszy ciąg oczywiście nastąpi, no zobaczymy jak będzie, no bo wiadomo, ale Pawle, mam dla ciebie niespodziankę, nagram ci piosenkę do wyjścia. Do wyjścia do walki. Mówię ci, że będzie to sztos na pewno, będzie grubo. Będziesz miał taki hype, że, że chłopie, to będzie, to będzie masakra. No reasumując, byki, po prostu no, ta sytuacja, no nudzi mi się, jeżeli ktoś po prostu wkręca cały czas to samo, że raz gada, że, że mi dzwonił, że ja mu nie oddzwoniłem, potem ja mu oddzwoniłem z translem na tym. Nie, to nie... Słuchaj, takie bezczelne kłamstwa, no są, wiadomo, że dla beki można zrobić wiele, tak? Ja rozumiem, że ty próbujesz teraz po prostu zyskać jak najwięcej followersów i, i fejmu z tego wszystkiego, no bo jakby nie było, no High League też ma duże po prostu, wiesz, zasięgi. Yy, może kto wie, może ci się uda, może będziesz kolejnym Stiflerem. <laughs> A może będziesz kolejnym Muranem, kto wie, nikt tego nie wie. Yy, internet jest, byki, nieobliczalny, także czekam na, na rozwinięcie się sytuacji, może jak mi znowu pociśnie, to zrobię takie grubsze wideo, znowu w starym stylu, z przeklinaniem po prostu, z ciśnięciem po rajtach, kurde, yy, z całej pary, no, jak to się mówi, z całej pety. Także no zobaczymy. Yy, następną sytuacją, którą obgadamy w, w najbliższym czasie, będzie to walka taty Denisa, ponieważ zobaczyłem ten wywiad, yy, który tam bodajże przeprowadziło M M A kropka P L, czy nie, nie chcę tutaj mówić źle, także nie będę potwierdzał tej informacji teraz, ale yy, naprawdę, no ciekawa sytuacja. Yy, tak samo no, ta walka Denisa teraz. Zobaczymy, czy po prostu, czy Alan Coś da radę zrobić, czy nie da po prostu, no bo na Denisa tak gadał, a no Denis go tam się nim pobawił trochę i go złożył. No i mam... Moje zdanie jest takie, że jego ojciec zrobi to samo, ale zobaczymy, byki, no po prostu zobaczymy, jak to będzie. Także słuchajcie, kto wie, ten wie, zawsze pod sprzętem byki, byk bykowi bykiem byki i jabodisi wariaty, elo!